Eee, naprawdę, pierwsze moje spotkanie z tym modem i już mam dość bycia człowiekiem, który chodzi po tej ziemi. Jej! Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Schreder, a to jest Endsieg. W końcu Endsieg na kanale. Obiecałem go już jakiś czas temu, chyba w maju miał być, <laughs> ale no niestety. Dzisiaj spróbujemy uratować Niemcy. Na samym początku od razu wspomnę, żebyście dali łapkę oraz subskrypcję. Zbliżamy się do trzech tysięcy, brakuje trzydziestu subów, także come on! Zróbcie to po prostu już i cieszmy się z tego wyniku. Zrobimy sobie streama na Twitchu w niedzielę ewentualnie. Ja jeszcze ogłoszę tego streama, sprawdzajcie kartę społeczności. Dodatkowo również wspomnę, że rozegram kilka scenariuszy na Endsiegu. Pierwszym z nich będzie rok czterdziesty trzeci, ponieważ nie jestem zapoznany z tą grą jakoś mocno. Nie wiem, jakie są mechaniki, co i jak trzeba robić, także myślę, że na początek czterdziesty trzeci myślę, że to będzie dobry pomysł. Oraz myślę, że zagramy sobie rok tysiąc dziewięćset osiemnasty i tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy na Z S R R oraz lato tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty rok. E, myślę, że będzie miało to jakiś sens. Oczywiście gramy z smutnymi Niemcami, ponieważ to oni mają tutaj dostać w dupę. Także zaraz zobaczymy. Eee, ogólnie to jest moje pierwsze podejście do gry, tak na, tak na nagraniu. To, to, to nie jest tak, że dwu-, dwunasty raz jakby zaczynam tą rozgrywkę. Eee, no ale cóż, eee, wiem już mniej więcej, no znam historię, wiem, co się wydarzyło. E, wiem, <laughs> gdzie Niemcy popełnili błędy i postaram się ich nie powtórzyć, tak? A tamten front mam w miarę ogarnięty, tu mam jeszcze trzy dywizje, ogólnie nie wiem, czy jest sens, żebym się wpychał do Finlandii, ale można spróbować. Na front włoski damy Kleista i Krugera, why not, też. W czterdziestym trzecim jeszcze nie jest tak źle, bo Niemiec faktycznie ma jakieś zasoby, które można jeszcze użyć, nie jest aż tak źle, jak zaczyna być w pewnym momencie. W sumie to mogłem Własowa dać na Finlandię, ale tutaj też mam gościa. A tu mam pięć dywizji i tutaj mam główną armię. Główne armię, sto siedemdziesiąt osiem dywizji, e, siedemnaście pancernych, trzy ciężkie. Z tego co wiem, ciężkie chyba w Endzigu tak, tak, są kiepskie. <laughs> Trzeba będzie to wszystko pozmieniać. Czuję się, jakbym nagrywał zapisy, nie? A zostało mi szesnaście dywizji. Szczerze wykorzystam je na szybkie po prostu polecenie tutaj, bo no, nie mamy tam dywizji. Eee, myślę, że tak będzie najlepiej. Te po prostu dywizje usunę. Niech po prostu same pancerne tam podlecą. Jak na razie dam Romla.
No i co? Chyba trzeba będzie to wystartować zaraz. Te infanterii dywizję tak naprawdę dam tutaj o. Ach, Focus Tree. No tak, co? Może Befriend Turkey sobie zrobię. Nie wiem, czy tam coś lepszego mogłem zrobić. Nie wiem, czemu nie mamy tego odkrytego, ale okej. Building speed. Na pewno doktryna. Mhm. Doktryna powietrzna. Mhm. I Engineer Company chyba zacznę od razu, jeżeli chodzi o budowę, no to co, chyba militarki na maksa. E, tu mam jeszcze to tak zrobione, ja to po prostu zrobię tak i tyle. Bo tak, muszę mieć przynajmniej trochę więcej samolotów, kasów przede wszystkim najwięcej muszę mieć. Tu broni jest trochę tak porobione, w sumie jeszcze gra się nie zaczęła, mógłbym to po prostu wymaksować chyba tak. Ups, nie tak, no ale dobra. Zrobię po prostu, o, mhm. Wymaksuję to w ten sposób, kasy już się będą robić. Eee, puśćmy grę. A nie, jeszcze nie. Ale piękny jest ten po prostu efekt dźwiękowy, naprawdę. Rozbiorę je w jedno miejsce na szybko. Jeżeli chodzi o Naval Bombery, je zostawię akurat. Niech one lecą tak. Dobra, no to puszczamy grę. Tutaj mamy reorganize. Nie wiem, nie chce mi się. Mhm. O, okej. Dobra, zaczynają. Zaczynają! Wszystko się skumulowało oczywiście. Eee... No, wygląda to tak średnio, bym powiedział. Mam w ogóle agencję zrobioną? Nie, przydałoby się zacząć. Tutaj dywizje, jak się roz z tego? Mhm. Idą. Tu próbują pchać, ale raczej sobie nie poradzą. Także jest ok. Co się stało? Czemu? Ej, co się stało? Czemu Turcja ma tą... Okej, never mind. Co się stało? <laughs> Czemu Turcja przyjęła tamtą ziemię? Tam na dole jest okej, tam jest też okej. Dobra, jest, jest dobrze. Może nie wszędzie, ale jest okej. Tu trzeba będzie zrobić last standa raczej. E, tutaj myślę, że wytrzymamy. Mhm. Nie wiem, czemu Turcja ma tą ziemię. Coś się zbugowało chyba. Bo serio. Jakiś bóg dziwny, bo Turcja dostała ziemię. Czy to po prostu jest jakiś oskryptowany syf, którego ja nie rozumiem. Jak, czyje to są dywizje? Jezu! Tego Guderiana, śmietnika. Nie wiem, co, coś... Pięknie, gra się zaczyna już i ją mam zbugowaną, ale jest dobrze, jest dobrze, już idzie w miarę okej. Okay. Dam tak dywizję po prostu i tyle. O Jezu, tak, Jugo... No, no. Zapomniałem, że te armie są potrzebne właśnie do tego, ale chyba moje boty powinny sobie poradzić? Jak to tutaj wygląda? Niby mógłbym coś tam poraszować. Nie, nie mógłbym. A czy oni mnie przebijają? Nie. Czemu ja tak dostaję po dupie? Attrition, okej.
Nieważne. Mhm. Oj, oj, oj. Kiepsko to wygląda, szczerze. <laughs> Trzeba na Ukrainę posłać już samoloty. Mhm, dobra, tutaj dywizja sobie dała radę, fajnie. Myślę, że dobrym pomysłem będzie zaatakowanie gdzieś tutaj zaraz. Mamy jeszcze tą armię tutaj. Eee, Rosjanie będą mnie non-stop atakować, więc to też jest jakaś tam okazja. Rosjanie chyba będą mieli teraz boosta, prawda? No, oni będą mieli nieskończoną ilość ekwipunku, więc no. Ej, a dobra, nieważne. Byli szybsi. Ale jakieś tam przebicie nastąpiło. No tu jest kiepsko. Ja myślę, że wycofałbym tutaj na jedną kratkę. Tu samoloty już latają, tam też. Tu jest też słabo. No, bajta, bajta, dobra. Jak wygląda produkcja? Mam na plusie, co ciekawe. Czołgów nie za bardzo. Płyną! Tylko gdzie? A, na wyspy, okej. No, no cóż, trudno. Niech oni spróbują zaatakować tam to, to, tutaj to miejsce. Tak kiepsko im to wychodzi, ale... <laughs> Ale może, może się uda. O, jedna dywizja... Przepcham ją. Tak. Come on. Bardzo dobrze. O, i port mógłbym zająć nawet. Może się uda uratować Sycylię, szczerze. Najgorsze są te eventy, bo to wszystko będzie historycznie szło i... A, wow, mamy jeszcze Tunezję? Lol, nie wiedziałem. No tak, to czterdziesty trzeci. Ale t... <laughs> Co się stało? <laughs> Okej. W porządku. Ale dziwne. <laughs> Wow, oni nie mają suppliesów, a i tak nie mogę nic, nic im zrobić, Jezus. No, tam się nie przebiłem kompletnie. Nie mam paliwa w ogóle. Już wiem, dlaczego moje czołgi są tak do dupy. Max? Może coś pomoże. O, było przez chwilę. <laughs> Rosło przez chwilę, ale no. Rumunia na pewno. O, dobra, jest, nie jest tak źle. Eee... Wiem, że czołgami bronienie nie jest najlepszy, to nie jest najlepszy pomysł, ale uuu. Uuu. Eee... Ha, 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 ha. Hello darkness, my old friend. Dwunastki to jednak nie był dobry pomysł. Dlaczego nie możecie zniszczyć cholernych pięciu dywizji, które są okrążone? Come on, no. Bez przesady, gro. Czy ja dostanę jakiekolwiek reinforcements? Czy ja po prostu będę... A, dobra. Ja non stop tracę czołgi, mimo że dziesięć dziennie robię, jedenaście prawie. Co jest? Brazylia mi się desantuje na Jugosławię. Nie. Oh man, dobra. A, właśnie, dobrym pomysłem byłoby... A, ja mam czołgi ciężkie ustawione.
O. Czołgi ciężkie na garnizony. A, i nie mam jeszcze konwojów. Dałaś mi tu submariny czwórki, proszę ciebie. A, yeah, American Dream, a oni mają suppliesy. Jak? Się nie mogę rozwalić teraz. Ej, nie. Dobra, w dupie mam... W dupie mam jakieś Włochy, naprawdę. Mam to gdzieś. Bo oni mnie zaraz odetną tam. Wydupcać stamtąd, uciekać. Z uchem deką. Uciekać. Rosjanie? O, o, man. Siema. Naprawdę dobry pomysł. Oni stracili cały ekwipunek dosłownie. Cały ekwipunek. Jaki to jest fort? A, dziesiątka, ja się próbuję przepchać. Dobry pomysł. Guderian też pokazuje gotowość. O, na Moskwę! Ej, co się stanie, jak zdobędę Moskwę? Final push. Mm, niezbyt dobrze to wygląda. To tak non stop pika w tle. Czemu? Czy ta gra pika? Czemu pika pika? Halo? E, gdzie? O nie, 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 nie! Czemu dwunastki to był jednak fatalny pomysł? Czemu ja się siebie posłuchałem? O. O. Nie! Nie! Ci Włosi przeklęci, szybko na port. Nie, no nie! Dobra. Kozacko, co ja mam teraz zrobić, szczerze? Moja pierwsza próba Endzigu, który jest, który jest łatwiejszy, nie? Który jest łatwiejszy. A ja dostaję w dupę. <laughs> Nie wiem, nie wiem, no chyba to jest sensowna rzecz. Tak, tak, fajnie. Dwunastki do boju. Yeah! <laughs> Nie no, ja jeszcze Finlandia pada. Mm. Na final push. Może się uda, why not? <laughs> Nie no, ja myślę, że to będzie taka sama historia jak z zapisami, ale pchamy, pchamy Rosjanin, Rosjanów, Rosjaninów. Pchamy ich w końcu. Wiecie, póki nie będę patrzył tutaj, <laughs> to będzie dobrze, naprawdę. O mój Boże. Jezu, jeszcze tutaj, ale oni się wolno szkolą. Hello. O, okej. To też daje takie minusy? <laughs> Dawać! Mik mikro, mikro, mikro. Spearhead, elo. <laughs> A już tak szło dobrze. Ej, naprawdę jestem w stanie zdobyć Moskwę, tylko nie wiem, co to, co to da, nie wiem. Będzie jakiś sukces? Czy tam są dziesiątki forty? Nie, są trójki, całe szczęście. Nie to co tutaj, to co się dzieje. Come on. <laughs> Ja tam coś, ja tam coś zdobywam! <laughs> O! No Trzeberg! Nie wiem, Słowacja mi wysyła Lend-Lease, to już jest upokarzające. Come on! Wejdźcie do Moskwy, nie wiem, co to da, ale może wygram dzięki temu Endsiga jakimś sposobem chorym. Come on, niech dwudziestki zwykłe wejdą do Moskwy. <laughs> Nie! Jeszcze Bułgaria mi się buntuje. A, bo to ko- kolejny desant. Ała. Oh no, man. Not again. Not again. Ha! Fall of Moscow! Co teraz? <laughs> Nie wiem. Co tu się... Co tu się... A, Bawaria. Dlaczego te dywizje się tak długo szkolą? Like what? Come on, come on, come on, bo mi zaraz jedzą wszystko! Już do Wiednia weszli, kuźwa! <laughs> Tak pokonali Niemcy, na puste pola weszli, nie? Po prostu. Ja pierdzieł, ja pierdziula. Oh man, serio? Naprawdę? Worst betrayals in history. O, jeszcze zapomniałem o Norwegii, trudno. Ej, oni też chyba dywizji nie mają. Elo, lecimy z kontratakiem. Steiner robi kontratak, no co ja mogę wam powiedzieć? Przed tym nie da się obronić. O, come on, naprawdę? Come on! Zróbmy to okrążenie po prostu, co? Come on, no przebijcie się po prostu, no. Okrążymy tę dywizję przynajmniej. Ale jak pchają Rosjanie. Dobra, okrążenie pod Kijowem, przynajmniej pod Kurskiem się udało. <laughs> Oh man. Nie wiem, ja naprawdę nie, nie mogę nic zrobić tak. Nie mam paliwa. Nie mam dywizji, żeby to wszystko pokryć. Znaczy zaraz będę miał w sumie, zaraz będę mógł wysłać gdzieś tam armię jedną. W sumie to mogę wysłać tu przynajmniej, żeby jakoś to, nie wiem, uratować. Nie wiem, odepchnąć ten atak. Czemu ta kawaleria nawet tak się długo robi? Co jest? Teraz Polskę wyzwolą. The Kino joins the tour anti-Bolszewik. Co, co to jest? Tak, przynajmniej, przynajmniej Rosjanie stracili dosyć sporo armii, szczerze powiedziawszy. Bardzo dużo. Tylko... O, a, <laughs> ha, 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 no tak. Nie wiem. O, jeszcze Portugalia, gdzie mój cały Wolfram... A, tak. Tak, dokładnie.
Oh man, już do Polski wchodzą. <laughs> Nie! Ile mam w ogóle artylerii? Mam jakąś artylerię? Nie mam, ja chciałem na siedem plus dwa zmienić, ale proszę bardzo, no czy to nie jest piękny kocioł? Ko kocioł? Kocioł? Obkrążanie? Ja naprawdę, no nie wiem, bo tu odbijam tereny dwunastkami. <laughs> Jak wygląda moja produkcja? <laughs> Aha, nie istnieje. <laughs> Jest! Mam! Mam, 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 gnoi. Dawać mi tu... Yy, tych gości, tak? Bo to ja ich ulepszałem? Ta. Oh, dawać mi ich tutaj. I front jakoś tam się stabilizuje. <laughs> Są sukcesy i porażki, jak to zwykle bywa. O! Bot mi sam okrążył dywizję. Siema. Pięknie. O mój Boże, i to jest dywizji, nie? To jest piękne. Wy nie pchajcie, co, bo wy jesteście tak już rozwaleni, że... O man, nie, no błagam! Co się stało z moimi submarinami? Czy was jest tylko... A, mhm. Połowę tego straciliście, okej. Ej, ale może się to uda, szczerze. <laughs> Może zdobędę Stalingrad. <laughs> O, o, blokada Leningradu, jej. Tylko, tylko, że mają milionowe forty, a ja ich zbombardować nie mogę. Czemu nie mogę? Czemu, czemu te Junkersy nie bombardują nic, naprawdę? Wystarczyłoby, żebyście to zbombardowali, serio. Nic więcej. Come on. Mam nadzieję, że okrążenia nie będzie. Jest! Jest! Wchodzimy do Stalingradu. Czemu oni są tacy szybcy? Jej, udało się, tylko żeby mnie nie okrążyli znowu. Hello? O, no tak, ale mam przynajmniej port. Jak to się stało? Dobra, dziękuję wam za oglądanie. <laughs> O, nie, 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 naprawdę. Było... <laughs> No, muszę się jeszcze nauczyć grać na tym modzie, ale... Ajajaj. No, mam nadzieję... Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek, <laughs> który <laughs> nie jest zbyt świetnym odcinkiem, tak przyznam, ale powiem szczerze, <laughs> no, co ja mogę powiedzieć, no zamiast się bronić, to postanowiłem, ej, byku, patrz na to. <laughs> No, ale przynajmniej teraz wiem mniej więcej, co powinienem zrobić, także dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i do następnych odcinków z Endziga, bo to nie będzie ostatni odcinek. Cześć!